Przestań teraz scrollować i posłuchaj tego, co mam ci do powiedzenia. Gazeta Politico wypuściła czaty z Telegramu, z aplikacji Telegram, młodych republikańskich polityków, ludzi pracujących dla polityków z całego kraju. To są wszystko młodzi republikanie. Przyszłość tej partii, przyszłość tego kraju. Wiecie, co było w tych czatach? Naśmiewanie się z gwałtu, nazywanie czarnoskórych małpami. Jeden koleś napisał: kocham Hitlera. Inny koleś napisał, że tęskni za komorami gazowymi, że wszyscy Żydzi powinni też tam, powiedzmy, się znaleźć, ale nie tylko, o imigrantach też pisali. Także co to jest za przyszłość republikańskiej partii? Naprawdę? Imigranci, Żydzi do gazu? Kochamy Hitlera? Po co mam oglądać czarną osobę, bo wystarczy, że pójdę do zoo i zobaczę sobie małpy? To są cytaty. I wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze, ale i najlepsze w tym wszystkim. Wiecie, co jest? To jest bardzo do przewidzenia, ale wam powiem. Pokazali zdjęcia tych ludzi. Były wśród nich też kobiety, żeby nie było, a oni tam żartowali sobie z gwałtu. Ale pokazali zdjęcia tych ludzi. I to są białe, spasione, nieatrakcyjne chłopy. Fuj. Przyszłość republikańskiej partii. Mhm. Dzięki. Dzięki za taką republikańską partię.